Kurwa by był, nie wiem.
W ogóle beka, bo ja zbierałem itemy z kontrolem, a to do śmietnika je wrzuca. Kurwa, dalej z kontrolem to robię i kasuję sobie itemy cały czas, do chuja pana.
No. Niestety.
Maciek, cwelu, zmieniaj to.
To jest do kultowej Terrarii w ogóle, nie?
To jest pojebane akurat.
Leko?
Bo nie mogę.
Tu uważaj, tu masz wodę jak ktoś obok. Tu.
No to kurwa tu, a ty skaczesz debilu jebany po platformie!
Tu, no bo nie jestem w...
Ty jesteś rozjebany tak, że to jest chuj!
No bo nie jestem w wodzie, jak ktoś tam chodzi.
Ty jesteś takim półgłówkiem, że to jest masakra. Ty mówisz tu, skacze mi przed kurwa wodą, nie?
Jak się miałem w wodzie skakać?
Ty jesteś tak, Maciek, masz tak jakieś zaburzenia mózgowe, to jest na sto procent przecież. Wiem. O, o, ej! Wlazłem w coś, co mi dało, że up down. Zmieniło mi, wiesz.
Właśnie chuj, ja też to wylazłem, oświortowałem jakoś.
Upward.
Oła!
O. Spoko, Maciek. Ojej, Maciek! Maciek, ej, chłopaki. Maciek, chcesz, żebym umarł. Bomby mi rzuca pod nogi. Z bomby.
No.
Jak taki lak był, Maciek, to jest szok, nie? Jak coś teraz. O, Maciek ja dostał DDoSa, panowie. Dalej, Maciek, ja się bu... Dobrze, Maciek. Maciek, gadaj do nas, odzywaj się. Maciek, uważaj, bije nas coś.
Mam takie lagi.
Już tutaj respią.
Maciek.
Dlatego tego zrespić, zniszczyć.
Zniszcz ten posąg. Ja nie mam, Maciek, tego. Możesz się, Maciek, tepnąć, jest safe u mnie. O, Maciek się do mnie tepnął jak coś. Kurde, albo gdzie ty, Maciek, jak ty, Maciek, tam się tak dostałeś nagle?
Dostałem potkę na swoją teleportację.
Ja?
O, ty się tepnąłeś?
Maciek, czekaj.
Dosłownie smok, smok mnie nakurwia.
Maciek, masz.
No.
Mam item dla ciebie. To jest Maciek safe?
Ja to pod...
Dobra, idę, Maciek, do ciebie. Dobra. O kurde, Maciek.
No?
Tylko chyba rzeczy dla ciebie, nie?
O, otwórz, Maciek, to.
No?
<laughs> Ta, ta, już
<laughs> Weź, Maciek, tam idź to.
To jest dla Karola mam.
tak mnie pojebało.
Ty grasz pod Rangera, nie Marcin?
No.
To czekaj, zobaczę, może jakiś łuk możemy ci skraftować. Na sto procent możemy. Ile twój łuk ma damage'a?
Yy, jedenaście.
To jest końsko. Ha, ha! Ha, ha, ha!
O ty kurwa. Ej, Maciek, napierdalaj we mnie. Maciek, o ty się napierdalaj. No to działka. Maciek w bazie już jest akurat.
A poczekaj, e, mam stetkę jeszcze.
O, Maciek, masz, Maciek, ma, e, czy Maciek, Marcin, gdzie ty jesteś?
Masz.
Nie wiem, Marciek, Maciek, Maciek, Maciek.
Ja, ja, ja kopałem.
Masz, Maciek, chodź, Maciek, jeszcze tutaj szybko, chodź, Maciek, tu. O, najebałem i coś dropnęło.
Powiedziałem, Maciek, idź sobie gdzieś indziej platformę, z mojej platformy chcę zrobić, idź.
To. A, to tylko w dzień. No to chuj, bijemy tego drugiego.
Dobra. To ten akurat dżownica znowu.
Może się pójść wyjść, co?
No nie wiem, Lewi psuje teraz platformę. No by się może go zrobili, gdyby nie było jebitnego domku, kurwa, na środku platformy.
Ja to wjebałem milion.
Dobra.
O, przywołane istoty! No nie pierdol się, akurat ty.
No nie pierdol, summona dostałem.
Jak to teraz działa? O, dobra, jest lepsze. Jest lepsze, dobra, jest.
Ja się tryb wyłączył.
To jest łatwe. Jaki tryb się wyłączył?
Herpes chyba.
Masz, Maciek, dla ciebie, znowu coś dla ciebie jest. O, masz, Maciek, dla ciebie znowu, bo może za mało masz, to porównałem.
Gościu mi osiem, mi osiem razy skraszowało, zanim odpaliłem się Terraria z tymi modami, nie?
Kurde, Maciek, bo tu co nie patrzę na item, to kurde przywołane istoty, przywołane istoty.
No ta, ale ja tak samo miałem.
O, kur, przywołane istoty, kurna, a czego innego, przywołane istoty, przywołane istoty. Kurna, Maciek, ty, zostaw trochę itemów, bo kurwa, przywołane istoty, przywołane istoty.
Po co?